No, chyba go... A, tu jednak jest trochę ich. No i dobrze, że jednak pobłądziłem trochę po labiryncie, bo jakby sobie go darował i poszedł od razu. Nie wypełniłbym tego zadania pana Hadesa. A Hades to lubi zabójstwa. Już na oko ile? Trzech? Zbagował się. O rany. Cholera, jak ja żałuję, że go jednak trafiałem. Tak fajnie się przyczepił do ściany. Tak błagał o litość. <laughs> A ja mu nie dałem. Jeszcze ktoś tu został. O nie, trzeba będzie zwiedzać labirynt. No, powodzenia. Znowu ten głupi wygaszacz. Bo się zdenerwuję. Dobra, szukamy tym razem wszystkich i wszędzie. Co ja pominąłem w ogóle? Tu jest wszystko. W tę stronę. Albo pójdę tędy. Dobra, odkąd się w ogóle ten labirynt zaczyna? A, odtąd. Dobra. Najpierw pójdę w lewo. No tego to nie muszę zabijać. Chyba nie? Nie. No tego nie. Nie potrzebuję ruszać. Może jakaś ukryta ściana jest albo coś do rozwalenia? Chyba nie. Dobra. Nie tędy. Tędy byłem. Kurde, muszę zapamiętać. Tak, byłem. Czy tamta droga jest do windy? Ej, no to ja każdego prawie zabiłem, no. No kto tu został? W tym pokoju ktoś? Halo! Halo, halo! Gdzie jesteście? Fiuty jebane, gdzie jesteście? O, no dobra, niech powiedzmy, że umie szkodliwe skrzynki, może on chce skrzynki zabić. No wiadomo, co mu tam odjebało. Ale szukam dalej. Halo, halo, gdzie jesteście? Pokażcie się. No przeczyściłem całą, mam siebie zabić? Jak chcesz Hadesie, to mogę się zabić siebie. Tu byłem. Tam nic nie ma. Jest winda, okej. Winda działa w dół. Nie działa w dół, teraz się upewniłem.
Wjeżdżam na górę. No, tu jakby było coś. O! A, tu takie duperele były. O nie, znowu pułapki! A mój Boże. Okej. Czy to za każdym razem jest tak samo? No, na to wychodzi. Dobra, idziemy. Oj, nie doskoczę! A, wiedziałem, że za późno zacząłem. Nie! Zajebie was. Nie! O mój Boże, ty... Nie, od razu idę tam na lewo. Nie ma mowy, na górę i na lewo. Jak przez całe to trzeba zaczynać ten labirynt od nowa, to jest najbardziej wkurzający moment ze wszystkich. Dobra, którędy to była ta winda? Nie tu, albo ty, nie, dobrze. To jest tędy. Tych gostków zabiję. Od razu do windy. Nie ma mowy. Tyle czasu straciłem przez to. Że zaczynam być głodny, to jest też niedobrze. Ach, to jest druga w nocy. Niezdrowo tak jeść. Spadaj. Ty, panie, będziesz tu stąd wąchał kwiatki od spodu. Albo jak wolisz, to będziesz mógł powąchać dupę swojego pana Aresa. Sądzę, że z chęcią wam to co nieco pokażę. Zada. Dobra. Czyżby już było po tobie? Teraz jest po tobie. Dawaj ci złapię. Ej, dopiero teraz zauważyłem, że oni, kiedy się ich wykańcza z tego finishera, z kółka, to oni się zachowują jak w Mortal Kombat. Dobra, teraz zrobię mądrze. Pójdę od razu. O, udało się! Ale to są tylko po dwie skrzynki. Tu musi być coś jeszcze ukrytego w tym. Zginąłem na darmo, w głupim stylu. Raczej wątpię. Jeszcze musi być jedno takie przejście ukryte. Za popychaną ścianą. Tu. Jest, no. No i tu są przeciwnicy, których powinien zabić. Wtedy. A nie trafiłem ich. Nie ma cholero. Pamiętaj, cholero, ze mną masz do czynienia.
Długo mi się to zeszło nawet. Wyzwanie... Jedno wyzwanie to praktycznie jedna seria nagrywania. Skończę to Hadesa i będę kończył nagrywanie. Długo nawet. I to jeszcze straciłem prawie kwadrans przez głupią pułapkę. Chodź tu. No dobra. Chłopaczki. O, jeszcze was przychodzi nowa ilość. A dawno kretów nie widziałem. Wy chyba też, drodzy widzowie, nie? Coś mi się tak wydaje, że panów kretów to już... Uuu, lala. Chyba od wejścia praktycznie do świątyni nie widziałem kretów. Jeśli wiecie, o co chodzi, bo krety to są te ryjące w ziemi stworki, które się tak chowają. To są krety. Coś tu... O, tam są! Abym was ominął. No nie, wasze głupie strzały mnie zrzuciły. Poczekam, może tu jakiś wyjdzie jeszcze. No dobra, chodź tu. Nie ma? Dobra, pchamy. O nie, tu drzwi są. To jednak tak się otwierają. O, muszę się trochę poprawić. Aha. No zaraz, nie, nie, nie. Ta. Aha. Nie no dobra, musiałem zrozumieć, w jakiej jestem sytuacji. Czyli na dół. I teraz... Tu jest początkowa skrzynka. To ją wezmę od razu. Na lewo najpierw. Unik. Pięknie cię zabiłem. Pięknie. Nie powiesz chyba inaczej. Na lewo. Tu są te centaury. Tak, tym razem się nie pomyliłem. Mana! Magia, kur... Giń, panie centaurze. Dawaj, finishera ci jebnę. Och! Zbloczył mnie. Zaraz, a może poużywam trochę innej magii? No, głupie strzały. Masz, cholero. O, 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 dużo was, dużo was. Dużo was, dużo was do jebania w mordę. A ich zajebałem. 134 hity. Ładne kombo.
Tu jeszcze ktoś się chowa. Słyszę cię. Tylko cię nie widzę. O, tu są ci łucznicy. Ten korytarz jest czysty. Teraz chyba windą na górę. O! Tego bym zapomniał przeszukać. A siema, Meduzo, pofruwaj ze mną. Dawaj, fruwaj ze mną, Meduzo. Shit! Nie! O mój Boże! Nie! Nie! Dobra, już wiem. Nie, nie ruszam. O Jezu! Nienawidzę meduz! Nienawidzę! Z chęcią dopierdolę każdej, jaką znajdę. To będzie moja misja w tej grze, dosyć tego. Pierdolić Ateny. Moja misją będzie rozjebanie wszystkich meduz, jakie zauważę. Oh, trochę się zdenerwowałem, bo jak trzeci raz muszę to samo przechodzić. O Jezu. Gięcie. Dziękuję. Tych pozbędę się trochę szybciej. Gięcie, kurwy. No. O, jeszcze druga para. Gięcie wy. No. Pięknie. Teraz trzeba tych żołnierzy powalić. Zrobię szybkie kombo. Spadać, kurde, żołnierzyki areskowe. O, już mi się normalnie kończy gardło. <laughs> Zaraz całe struny głosowe pozdzieram. Jakoś sobie staram z tym poradzić. Tylko te meduzy mnie, kurde, zdenerwowały. Pierwszym razem dobra, zginąłem trochę głupio, ale teraz nie za bardzo zawiniłem, to była jednak ich wina. Daruję to skakanie nad tą przepaścią. Nie ma sensu dla dwóch skrzynek z orbami. Już nie będę taki chamski na nie. O, jeszcze raz. Dobra, tam był początek. Niby taki mały labirynt, ale wkurzający jak diabli. Okej, teraz to. Tu, o, jesteś meduza. Kurwa, chuja, że nie pozwolę ci przeżyć. No. Żygaj.
Żygę swoją krwią. Ach, kurde, swojej ogoniastej dupy. <laughs> Tryb rage'a włączyłem, nie mam mowy, nie daruję jej. Dobra, spokojnie. O, spokojnie, dowala, spokojnie. <laughs> Dobra. To trzeba ominąć. Muszę zabić tych łuczników, tego pana miłego, który chciał w jakiś sposób skoczyć na mnie. Dobra, pchamy to gówno i zajmujemy się żołnierzami. Się zastanawiam, co tam wychodzi. Zapomniałem zupełnie. Kontra. I skontrowałem was wszystkich. Masz swoich kolegów. O, spudowałem. Jeszcze raz. Op. Zip, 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 zip. Ola. Nie ma. Oh yeah. Ładne combo. A, kontra. Pięknie. Opa. O, przerwam moje combo. Nie, no to już nie wystarczy, żeby nie obrywać przez jakiś czas, tylko już muszę cały czas tam napierdzielać na chama. Na górze dwóch. O, fajnie, jeszcze mnie strzelił w plecy.